Szymon, witaj. Szymon Biel dzisiaj jest naszym gościem.
Witaj, Michale.
Dyrektor do spraw rozwoju i marketingu P R E Biel.
W skrócie, tak, nazwa jest trochę dłuższa, ale to...
W skrócie. A to za chwilę.
<laughs>
<laughs> To, to, to za chwilę. Daj, daj mi, daj mi przejść do, do tego pytania. Ile stacji ładowania sprzedaliście w zeszłym roku? Jeśli to nie tajemnica.
Wiesz co, to nie tajemnica, bo nawet pokazywaliśmy to. Z tego co pamiętam, tam ponad chyba około dwóch tysięcy e, łącznie. E, część to A C, część D C. E, to był taki pierwszy rok, dwa tysiące dwudziesty, gdzie faktycznie hiperbolicznie wystrzeliła sprzedaż z racji na zapotrzebowanie rynku. A w tym roku chyba podwoimy tą ilość, chociaż to wszystko zależy od możliwości produkcji. Bo jak wiesz, produkujemy wszystko od podstaw u siebie, więc ta liczba, no, spróbujemy przebić zeszłoroczny wynik na pewno, może nie dwukrotnie, ale zbliżyć się do tej wartości, także...
No i, no i to jest czas, i to jest czas, żebym cię zapytał o ten skrót.
A, no tak. Ten skrót to po prostu producent rozdzielnic elektrycznych Edward Biel.
No właśnie, a rozdzielnice elektryczne, jak to się stało, że... Bo rozdzielnice, rozdzielnice elektryczne dalej produkujecie.
Od prawie trzydziestu lat.
No właśnie i
To jest nasz core biznes od początku. Natomiast ładowarki pojawiły się w dwa tysiące siedemnastym roku. Po prostu się pojawiły. E, jakimś cudem <laughs> wpadliśmy na pomysł, żeby to zacząć robić.
jakimś cudem.
No, sam wiesz, jak dwa tysiące siedemnasty jeszcze wyglądał elektromobilności w Polsce. E, niewiele było samochodów, nikt o tym nie myślał. E, po prostu gdzieś potraktowaliśmy, szukaliśmy nowych rozwiązań. Tak? No, dostałem tą fuchę dyrektora rozwoju, bo wcześniej byłem odpowiedzialny za handel. I tak naprawdę szukaliśmy nowych produktów do, do, do sprzedaży, do produkcji. I stacja ładowania okazała się czymś, co po prostu jest tak naprawdę rozdzielnicą elektryczną o specjalnym zastosowaniu do ładowania samochodów elektrycznych, bo wyposażenie jest dokładnie to samo. Zabezpieczenia różnicowo-prądowe, nadprądowe, to co robiliśmy przez tyle lat, po prostu ubraliśmy w nowe obudowy i dostarczyliśmy do tego jeszcze rozwiązania, jak wiesz, I T, e, cały soft, który trzeba było do, dobudować, dopracować. I tak się zaczęło. Od jednej pierwszej ładowarki, którą pokazaliśmy w Poznaniu w dwa tysiące siedemnastym bodajże roku, na targach Expo Power, gdzie dostaliśmy złoty medal. To była pierwsza chyba polska ładowarka, która wtedy się na targach w ogóle jakikolwiek pojawiła. Były już, była już zachodnia konkurencja zresztą na tych targach, ale cieszyło nas to, że wzbudziliśmy największe zainteresowanie, że powstała i że zaczęliśmy to rozwijać. Tak? No, pierwsze dwa lata były pod dużym znakiem zapytania. Sami się uczyliśmy tej elektromobilności.
Tak jak my.
Razem zresztą się uczyliśmy tej elektromobilności, standardów komunikacji, wszystkiego. No i jesteśmy ile? Cztery lata później już z taką ilością sprzedaży, więc Ja się nie spotkałem, przynajmniej przez prawie dwadzieścia lat stażu e, pracy, z takim tak szybko rozwijającym się produktem. Więc nas to cieszy po prostu.
Czyli taka jest przyszłość trochę. Chociaż rozdzielnice na pewno i tak będą potrzebne, bo tak działa dzisiejszy świat, że ten, ten, ten prąd zawsze będzie potrzebny.
No, przesiadamy się na prąd, co z jednej strony jest bardzo korzystne dla środowiska, no, pod, pod warunkiem, że ten prąd pochodzi ze źródeł odnawialnych albo przynajmniej tej ekologicznych. Natomiast uzależniamy się od prądu. Wszędzie jest prąd. Gdybyśmy teraz mieli jakiś blackout, to byśmy tego wywiadu nie dokończyli. Także
No tak, bez prądu dzisiaj się nie da zrobić nic.
są, są, są plusy, tak, więc uzależniamy się jeszcze tym bardziej samochody. Kiedy mieliśmy konie, no to nie uzależnialiśmy, nie, za, nie uzależnialiśmy się od niczego, no bo co zjadło, to, to jechało dalej.
A rosło wszędzie.
Potem już ropa, a teraz prąd, także no, taki postęp.
Ale może będzie tak, że tego prądu, ten prąd będzie się produkował wszędzie dosłownie. Myślę o odnawialnych źródłach energii, o fotowoltaice, może o biogazowniach, może gdzieś pojawią się jeszcze jakieś inne nowe metody, a może faktycznie będziemy mieli przysłowiowe elektrownie wodorowe w domu, gdzie tą kapsułkę będziemy wrzucać.
Wszystko tylko nie węgiel na pewno, no bo y, powoduje to, że elektromobilność dostaje y, rykoszetem, jeżeli są to elektrownie węglowe, więc y, my zawsze tłumaczymy klientom, że y, elektromobilność nie jest y, ekologiczna. Zresztą oni sami to mówią, bo ten samochód jednak trzeba wyprodukować y, z metali, y, z pierwiastków ziem rzadkich. A natomiast faktycznie ta zeroemisyjność, czyli panel na dachu, magazyn energii, no i stacja ładowania. To wtedy mamy tą idealną, idealne rozwiązanie ekologiczne.
Mam do ciebie pytanie odnośnie rynku, odnośnie klientów i jak ci klienci się zmieniają, bo wy dostarczacie stację ładowania w zasadzie dla każdego segmentu rynku, i A C, i D C, o tym pewnie jeszcze dzisiaj będzie okazja porozmawiać. Na początku, te kilka lat temu, kto pytał o stację ładowania? Kto kupował?
Kto rozeznawał?
Kto rozeznawał?
Kto rozeznawał? Bo był taki moment, gdzie każdy pytał, ale nikt nie kupował. To był moment ustawy. Kiedy ustawa wchodziła w życie wraz z rozporządzeniem, był taki moment wstrzymania, co będzie dalej. Natomiast moja definicja, kto kupuje stację ładowania na ten moment, to każdy, kto ma samochód elektryczny albo ma miejsce parkingowe, w przyszłości będzie miał samochód elektryczny. Biznes, public e, i prywatni. E, każdy. To jest produkt masowy tak naprawdę. E, czy będzie nam to instalował elektryk, instalator, czy da nam to operator sieci dystrybucji, to i tak będziemy z niej korzystać, a w domu i tak będę ją potrzebował. Zresztą statystyki mówią, że dziewięćdziesiąt procent ładowań ma odbywać się w domu, więc przede wszystkim domowe stacje, na to naciskamy teraz jak najbardziej. Automotive, że wraz z zakupionym samochodem dostajesz ładowarkę, którą Serwis ci od razu instaluje w domu i przygotowuje ci instalację. No i biznes, tak? Czyli wszędzie tam, gdzie są samochody flotowe, bo widzimy, że teraz nakręca właśnie tą elektromobilność biznes i powoli, powoli, znaczy powoli, public, bo ustawa, tak? Wymiana floty dziesięć procent, za każdym samochodem idzie stacja ładowania. Więc kiedyś jak pytali, to teraz dopiero po paru latach te procesy inwestycyjne dopiero się domykają tak naprawdę. Bo jednak kiedyś jak kupowaliśmy samochody, to nie myśleliśmy, gdzie je będziemy tankować. Była stacja benzynowa, to koniec tematu.
To było bez znaczenia, nikt się nie zastanawiał.
Dokładnie, natomiast my doradzamy zawsze teraz naszym klientom, bo na samochody się czeka. Już nie ma nic od ręki, tak? U większości dealerów. Więc to jest ten dobry czas, te pół roku, te parę miesięcy, żeby dostosować instalację elektryczną w swoim domu, w firmie, czy wszędzie tam, gdzie zamierzamy korzystać ze stacji ładowania. Póki stacje publiczne, one zawsze będą droższe od tych domowych, więc o cenie ładowania, no niestety, ale koszty inwestycji każdy operator też musi sobie pokryć, to jest normalne, zresztą przyłącza energetyczne też, też kosztują.
Mówisz o cenie ładowania.
No liczymy na to, że te koszty spadną, tak? Natomiast te ładowania myślę, że głównie będą odbywać się w domu, w domu, więc to są, to są nasi obecnie najwięksi klienci. Mimo że to są ładowarki najprostsze, to jednak jest ich najwięcej. Tak?
A czy spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnoty już pomału przyzwyczajają się do tego, że te ładowarki będą potrzebne w garażach? Już, bo nowe projekt, nowo projektowane budynki to jest, to jest trochę inna para kaloszy, ale to, co mamy, co zostało zbudowane, nie mówię w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych, ale nawet w, na przełomie lat dwa tysiące.
Trzeba podzielić, tak jak właśnie rocznikowo, te, te obiekty, mm, wspólnoty, czy, czy spółdzielnie, czy, czy, czy w ogóle de, cały rynek deweloperski. W tych starszych budynkach, wiadomo, trzeba dostosować bardziej instalacje. Ale tam wszyscy się garną do tego, nie to co kiedyś. Oczywiście są jakieś demony przeszłości, że to się będzie w garażach palić, że to się będzie, że to będzie wybuchać. Natomiast coraz częściej po prostu już członkowie wspólnoty oddolnie proszą wspólnotę o możliwość i z, z reguły nie dostają odmowy, bo sami wiedzą, że za chwilę ktoś inny będzie prosił, za chwilę zarząd wspólnoty będzie też potrzebował, więc nie, nie blokują się, tak? Więc to widać na tym etapie, że bardzo chętnie. Oczywiście są takie pytania, kto będzie za to płacił, jak to rozliczać, czy to jest bezpieczne. Natomiast widzimy duży, duży ruch. Tak jak wspomniałeś, przy nowo budowanych przede wszystkim. To deweloperzy podeszli do tego dość marketingowo.
Natomiast jest dużo pytań, czy robić U D E T, komu to potrzebne, jaka moc, jak rozliczać, czy tej mocy wystarczy na obiekcie, czy dokupować kolejną.
Jak rozliczać?
Także tych pytań jest sporo. My się, my głównie edukujemy, zresztą każda kampania teraz, której, która jest, no to chętnie bierzemy udział właśnie w ramach edukacji, bo to każdemu, myślę, przyniesie potem korzyść.
Tak, bo kierowcy aut elektrycznych, ci, którzy nigdy wcześniej nie jeździli takimi samochodami, trochę się boją. Trochę się boją tej, tej pustej baterii, czy tej wyczerpanej baterii, no bo to nie każdy wie, że to tak samo działa jak samochód spalinowy, no przecież nie tankujemy auta codziennie.
Jak, je, jak jedziesz w lutym autostradą z, z Warszawy do Poznania i gdzieś w okolicach e, Konina nagle masz mało energii, no to sam wiesz, co ci po plecach spływa, tak?
Tak, ale wiesz, no z drugiej strony mówisz, że pierwsza ładowarka wasza pojawiła się w dwa tysiące siedemnastym roku. Wtedy były samochody, no jak miał dwieście kilometrów zasięgu, to już naprawdę był topową wersją elektryka. Pojedyncze Tesle miały więcej. Dzisiaj mówimy o czterysta, trzysta, czterysta kilometrów zasięgu i pięćset. To zupełnie, zupełnie inna, zupełnie inna rzeczywistość dzisiaj jest.
Wiesz, my jeszcze pierwsze ładowarki robiliśmy z typem pierwszym wtyczki. To też pokazywało, jak generacyjnie samochody szybko przyspieszyły, ile modeli zostało wypuszczonych.
Tak. To też jest fenomen, prawda? Tych samochodów już jest bardzo dużo i w zasadzie co chwila, co chwila pojawiają się nowe auta na, na ulicach elektryczne. Wszystkie koncerny już je mają. To też trochę napędza rynek elektromobilności.
Nie daje wyboru klientowi, bo jeżeli do tego dwa tysiące trzydziestego piątego przestaniemy produkować diesle, no to rynek się bardzo zmieni. Natomiast dobre jest pytanie, co wtedy będzie, kiedy tych samochodów będzie coraz więcej. Tak jak w Norwegii choćby nawet. Czy tych stacji wystarczy? Czy tej mocy wystarczy? Skąd ją weźmiemy? Mam nadzieję, że fotowoltaika dalej będzie się tak rozwijać. Oby. Natomiast nieodłączne na pewno są magazyny energii, bo bez tego sobie nie będziemy w stanie poradzić z regulacją sieci energetycznej.
No tak, jakieś systemy takie bilansujące czy, czy balansujące, jak to się mówi w domach, gdzie będzie można sobie zaprogramować to ładowanie w sposób optymalny i pod kątem potrzeb, i pod kątem mocy, i żeby tą energię gdzieś przechować, jak mamy jej za mało albo jak mamy jej za dużo.
I nie oddawać do sieci, tylko za, za, zatrzymać dla siebie, bo um, ja jestem zwolennikiem, żeby mimo wszystko te, te sieci domowe były off-gridowe, żebyśmy, żeby nam się udało tą energię zakumulować i wykorzystywać, nie oddawać nawet, chyba że już faktycznie jest taka potrzeba, ale całkowicie się odłączyć tak naprawdę poniekąd od, od sieci.
I nie oddawać do sieci, tak. I jeszcze pytanie z drugiej strony o rynek. Jak z twojej perspektywy dzisiaj wygląda rynek ładowarek w Polsce? Pod kątem A C, czyli normalnych, wolnych, i D C szybkich. I czy to się zmieni?
Oba segmenty, A C i D C, rozwijają się dokładnie w ten sam sposób. Eee, lawinowo.
Lawinowo.
<laughs> Lawinowo. To jest parabolicznie, tam hiperbolicznie ta liczba tych stacji rośnie. Może nie widać tego bardzo na ulicach, bo głównie ta liczba rośnie w domach prywatnych stacji A C.
A C.
Chociaż klienci, którzy kupują sobie samochody już z większą baterią, dziewięćdziesiąt pięć, i z mocniejszą możliwością ładowania myślą w domach o D C.
O wallboxach D C.
Nie tylko, nawet o stojących, w zależności od tego, jak mogą sobie, na, na co mogą sobie pozwolić.
Nawet pięćdziesiątkę?
E, mamy klientów, którzy kupują pięćdziesiątki do domu, do domów.
Do domów.
E, wiadomo, nie, to, to wynika z ich może stylu pracy, trybu życia. Natomiast e, trochę tak, no, zdziwienie jest spore, jeżeli mówimy o cenach między A C a D C, tak?
Zasobności portfela.
Natomiast możliwości też są oczywiście dużo większe. E, tak, mi się kreuje taki obraz, że w domu teraz może jest jeden elektryk, ale co zrobić, jak są trzy elektryki i jedna stacja A C? Kto się będzie pierwszy ładował? Mąż, żona czy syn? Stąd ta potrzeba ładowarek D C też się zaczyna pojawiać w domach. Śladowo, bo śladowo. Ale to samo widzimy na stacjach benzynowych. Są kolejki do stacji D C w wybranych momentach. Czekamy przy jakichś ruchliwych drogach wojewódzkich. Po prostu trzeba czekać. Więc jedna ładowarka nie załatwia sprawy nawet w domu. Póki jest jeden samochód elektryczny w ramach jakiejś nowości, ciekawostki, bo, bo chcemy zobaczyć, to za chwilę jest myśl o kolejnym. Zresztą chyba w jednej audycji sam mówiłeś, że ciężko jest się przesiąść z elektry- po jeździe elektrykiem na, do spalinowego.
Ja mam z tym problem.
No ja teraz też, bo akurat dostałem samochód zastępczy spalinowy, żeby dojechać do Warszawy, no to przyznam ci szczerze, to <laughs> wróciłem, jakbym się cofnął o dekadę.
Inna jakość. Prawda? Trochę tak jest. Tak, ale z drugiej strony w zeszłym roku, chociaż teraz też u mnie w domu są dwa samochody, które się ładują. W zeszłym roku były dwa stuprocentowo elektryczne, bo obecnie jeden to jest hybryda typu plug-in i faktycznie ją trzeba często ładować, żeby to miało ręce i nogi. Natomiast kiedy te samochody mają po trzysta kilometrów zasięgu w mieście, to faktycznie okazuje się, że można sobie je ładować nawet raz w tygodniu. Nie trzeba ich ładować codziennie.
Zgadza się, zgadza się.
A, ale to ciekawe, to ciekawe, co powiedziałeś, że klienci indywidualni też patrzą już pomalutku na, na stację D C.
Dokładnie.
Mnie też się wydaje, że może te pięćdziesiątki to jeszcze nie, ale dwudziestka piątka,
trzydziestka, dwudziestka piątka, tak, to są takie główne modele.
trzydziestka, dwudziestka piątka to może być ciekawa alternatywa również dla mniejszego biznesu w miejscu, gdzie ci klienci się pojawiają coraz częściej. No i co? Jak, jak będzie wyglądał przyszły rok? Albo jesteś w stanie powiedzieć, jak będzie wyglądał rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jeśli chodzi o polską elektromobilność?
Tych stacji będzie dużo więcej. Zresztą modele, które samochodów powstają, tych samochodów będzie przede wszystkim dużo więcej widać, zielonych tablic.
Mhm.
Bo na razie w ciągu jednego dnia no może widzimy dwa, trzy w większych miastach takie samochody, które przejeżdżają. Chociaż na przykład wczoraj widziałem w Warszawie Toyotę Mirai na zielonych tablicach, która też sobie z powodzeniem śmiga. No to już w ogóle był jednorożec tak naprawdę wśród, wśród samochodów zeroemisyjnych. Natomiast To się już nie zatrzyma. Ten postęp będzie, znaczy postęp, ten, ta zmiana będzie, będzie, będzie szła. Dużo też zmienił czas kowida. Ten czas kryzysowy, który powstał, bo wszyscy zaczęli się zastanawiać nad alternatywnym środkiem transportu. Kupują, kupować małe właśnie Skody, takie Citigo'y do jazdy i to dużo zmieniło. Ale to jest cały czas rozwój. My to widzimy po produkcji naszych stacji. Gdyby nie rynek nie rozwijał się tak szybko, no to byśmy ich nie produkowali, więc tam gdzie samochód, tam i ładowarka. Przynajmniej tak wynika z tego.
Zaraziłem sąsiada swojego elektromobilnością i przesiada się na auto elektryczne. Ale wiesz, dopiero po tym, jak zobaczył, że ta nasza służbowa Skoda, ona nie stoi pod ładowarką, codziennie się nie ładuje, ładuje się tylko co trzy cztery dni, bo nie potrzebuje częściej. I wtedy dopiero uwierzył, że, że jest bardziej niezależny od tego gniazdka, niż mu się wcześniej wydawało. Że jazda po Warszawie samochodem elektrycznym nie oznacza e, troski o to, że tego prądu zabraknie, jeżeli się nie ładujemy raz na kilka dni.
Zgadza się, zgadza się. Natomiast y, to hybrydy wymagają codziennego ładowania.
Wy, wymagają.
I to zaburza trochę obraz elektromobilności. Y, I, i trochę wprowadza humor i taki argument dla wszystkich, którzy mają spalinowe. No po co to ładować, skoro to robi tylko trzydzieści czterdzieści kilometrów jest w stanie. No to już, to, co prawda, to wystarcza nawet na dojazd do pracy i tak dalej. Natomiast sam widzę po sobie, że nie zawsze mi się chce.
Mhm.
Skoro mam benzynę, to nie zawsze mi się chce doładować prądem. Inaczej by było, gdybym miał elektryka z dodatkowym silnikiem spalinowym. To, co B M W miało swego czasu w i trójkach. To było idealne rozwiązanie, ponieważ z jednej strony miałem pełnego elektryka, a, prąd, a paliwo tylko po to, żebym się nie denerwował, czy dojadę awaryjnie.
Awaryjnie.
Szkoda, że więcej takich modeli nie powstało, jako taki element przejściowy. No teraz już bez sensu, no bo raczej nikomu się to nie będzie kalkulowało. Natomiast to był taki naprawdę dla mnie dobry moment przesią- przesiąścia się. Przecież tym samochodem można było jeździć wszędzie, bez ograniczeń. E, ładować się po dece pięćdziesiąt kilowatów, więc było idealne rozwiązanie.
No tak, ale teraz już mamy erę elektryków z większymi bateriami i, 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 i tak to pójdzie.
Mam nadzieję. <laughs> Wszyscy na tym, wszyscy na tym, myślę, skorzystamy w branży, chociaż branża jest bardzo młoda zresztą. Ma jeszcze swoje takie choroby wieku dziecięcego. Brak edukacji, znaczy brak edukacji, coraz lepsza edukacja w tym kierunku powoduje, że się chętniej przesiadamy. No zawsze było tak, że jak czegoś nie znamy, to się boimy i krytykujemy, ale teraz już w ciągu tych czterech lat widzimy, że jednak ta krytyka jest coraz mniejsza. Już abstrahując od osiągów tych samochodów, bo to jest główny argument, przynajmniej dla tej męskiej części właścicieli samochodów elektrycznych, że liczą się osiągi, dwa do setki, tam robi wrażenie. Natomiast to w dalszym ciągu jest ogromna oszczędność. Pod jednym warunkiem, że jeździmy trochę więcej w ciągu dnia niż z pracy do domu i do domu do pracy, bo to nam się zwraca. Ja sobie przez trzy lata jeżdżąc elektrykiem po prostu wziąłem ołówek, napisałem wszystko, co, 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 jakie koszty poniosłem i okazało się, że w ciągu, w ciągu tych trzech lat, w cudzysłowie oszczędziłem, ale nie wydałem na paliwo, na przeglądy, na serwisy prawie sześćdziesiąt tysięcy.
sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Przy założeniach, że tym samochodem zrobiłem w ciągu trzech lat sto tysięcy. To dużo.
Dużo.
Natomiast oszczędność też była. Im więcej jeździsz elektrykiem, tym więcej oszczędzasz. Po prostu.
Spotkałem ostatnio na, na ulicy znajomego kuriera, który zmienił samochód, dostał z powrotem diesla, testował auto elektryczne i był tym faktem mocno, był niezadowolony z tego faktu, dlatego że jeżdżąc po Warszawie elektrykiem kończył pracę dwie godziny wcześniej, bo sporo czasu spędzał na buspasach.
To jest domena, to jest super. Kraków, Poznań, Warszawa. Tylko to niestety odpada w mniejszych miejscowościach. Taki był, taki był argument na jakichś szkoleniach, wiecie, buspasy.
Odpada.
Gdzie, gdzie ja mam buspas? Darmowe miejsca. To już jest argument. Więc im wcześniej kupimy teraz elektryka, tym bardziej skorzystamy na tych dodatkowych, tym więcej zyskamy, bo potem te subwencje się skończą.
Tym więcej zyskamy.
Potem już nie będzie można jeździć elektrykiem po buspasie, no bo tych elektryków będzie wszędzie pełno. I wrócą opłaty za parkowanie. No, jak tylko ta liczba przekroczy pewien próg, znowu się to zmieni.
No, póki co mamy jeszcze cztery lata.
Myślę, że tak. Chociaż to cztery lata to w tej branży jest du- dość duża przepaść. Nawet technologicznie. Tak? Zobaczymy jak wodór, który też przecież puka nam do drzwi.
To spotkajmy się, Szymon, zapraszam za kilka miesięcy i znowu skomentujmy to, co się dzieje na polskim rynku elektromobilności i po zimie.
Po zimie.
I zobaczymy, zobaczymy, co z tym dalej.
Po zimie, bo... Okej. Okay.
Bardzo ci dziękuję.
Dzięki serdeczne.